Dzisiaj przez Słowo Boże Bóg chce nam przekazać dwie konkretne informacje. Pierwsza taka, chce nam powiedzieć o tym, jak bije Jego serce, a druga chce nam przekazać coś na temat czasu. W tekstach z Księgi Izajasza wybrzmiewa bardzo mocno zarzut, takie mocne pytanie ludu. Czemu pościliśmy, a Ty nie wejrzałeś? Umartwiamy się, a Ty na to nie odpowiadasz. Nie ma Twojej odpowiedzi, Ty tego nie uznajesz. Kto to mówi? To mówi naród, który z pierwszych zdań dowiadujemy się, to jest naród, który szuka Boga, który chce pełnić Jego wolę i jeszcze chce więcej, pyta o prawo. Boże, jakie jest Twoje prawo? Chcemy wziąć to prawo do siebie, chcemy je przestrzegać. Czyli e, ktoś, kto szuka Boga, kto chce pełnić Jego wolę, e, pyta o konkretne rzeczy, jak, jak mogę żyć tym, żeby właśnie się ta Twoja wola wypełniała. Chcę to zabrać do siebie e, i można by powiedzieć, to nie działa. Robię to, a Ty nie odpowiadasz. Dlaczego tak jest? I w tym samym tekście otrzymujemy odpowiedź, ten naród otrzymuje odpowiedź, ponieważ chcę innego postu, moglibyśmy tak powiedzieć. Chcę czegoś innego, a zatem czego nie chcę? Nie chcę postu, który, można powiedzieć, jest formalny. Nie chcę postaw sformalizowanych. Ja, jakiego postu chcę? Chcę postu autentycznego. Chcę zaprosić Ciebie do tego, żeby, żeby to dotykało Twojego życia. Żeby ten post był takim, który przemienia Ciebie, który przede wszystkim daje Tobie doświadczyć, mnie jako Boga, ale idąc z tym doświadczeniem przemieniasz też tych, których spotykasz. Takiego postu pragnę. I taka teraz mała wycieczka właśnie do, do, do Ewangelii. W Ewangelii z kolei słyszymy pytanie kierowane do Jezusa. Dlaczego my pościmy, a twoi uczniowie nie poszczą? I Jezus odpowiada tak, powiedziałabym bardzo prosto, na wszystko jest czas. Będzie czas, kiedy będą pościć, ale teraz jeszcze nie poszczą. I rodzi mi się taki obraz w głowie, To jest tak, jakby Bóg dzisiaj w Słowie Bożym przychodzi do nas i mówi, rozpoczął się Wielki Post, może już nawet jakieś powzięliśmy postanowienia wielkopostne, może jeszcze, jeszcze nie, może jeszcze szukamy. A Bóg przychodzi i mówi, chodź, przytul się. Chcę cię, chcę cię przytulić do mojego serca. Czy czujesz bicie mojego serca? Czy czujesz, jak bije e, moje życie? Jakie życie we mnie jest? O, do jakiego życia ja ciebie zapraszam? I konkretnie e, Bóg mówi, jak to jego serce bije. E, bije w taki sposób, że chce rozerwać kajdany zła. E, chce rozwiązać więzy niewoli. Chce wypuścić na wolność uwięzionych. E, chce połamać wszelkie, wszelkie zło. Chce dzielić swój chleb z głodnymi. E, do domu wprowadzić tych, którzy tego domu nie mają. E, tak bije moje serce. Nie chcę odwracać się od moich współziomków, ale chcę być z nimi. Chcę przyodziać tych, którzy są nadzy. Tak bije właśnie serce, serce Boga. O taką, taką miłością przede wszystkim Bóg mówi dzisiaj do nas, kocham Ciebie, ale też chcę Ciebie zaprosić do tego, żebyś Ty kochał innych taką samą miłością. I już na koniec dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, co jakoś bardzo mocno, bardzo mocno przekonuje do tego tekstu, to wolność, którą Pan Bóg zostawia. Nie przychodzi, nie mówi, zobacz, ten post mi się nie podoba, a ten jest dobry, w taki sposób rób. Ale mamy konkretne zdanie. Czy nie jest raczej postem, nie jest post, który ja wybieram? Tak jakby Bóg przychodził, ja wybieram to, ja Ciebie kocham w taki sposób, a Ty, jak Ty chcesz kochać. Zostawia nam niesamowitą wolność. I druga sprawa, jeżeli w taki sposób będziesz żył, jeżeli wsłuchasz się w bicie mojego serca, otworzysz się na to, w jaki sposób ja Ciebie kocham, a później będziesz próbował, starał się, chciał w taki sam sposób kochać innych, to wtedy e, zabłyśnie jutrzenka. Z mroku nocy, można by powiedzieć, e, z ciemności, z tych przestrzeni twojego życia, e, twojego życia albo życia tych, z którymi się spotyka, spotykasz, których znasz, w tych przestrzeniach, gdzie jest ciemność, tam zajaśnieje światło. E, Wtedy będziesz żył w moje imię, wtedy pójdziesz w moje imię, to co będziesz robił, ja będę wtedy przy tobie e, i kiedy poprosisz mnie o pomoc, wtedy zobaczysz, że ja jestem przy tobie, będziesz odczuwał to, że, e, że cię wspieram, że ci pomagam.
No i, i, i przekonasz się o tym, że ja naprawdę jestem i że jestem przy Tobie. Także dzisiaj pytanie Boga do nas. Ja wybieram taką miłość, taki post, tak Ciebie kocham, a Ty jaki rodzaj, co Ty wybierasz dzisiaj?